Tak szczerze, jest to chyba najważniejszy odcinek tej serii. Po pierwsze, mamy nową drużynę, odświeżenie ratingów, kilka fajnych ulepszeń, bardzo podoba mi się ten nowy Ekitike, jednak wyszły też specjalne wyzwania Red Bulla w grze, za które się zabierzemy i właśnie te wyzwania bardzo dużo zmieniły. Więcej mówić nie będę, usiądźcie sobie wygodnie, smacznego, czy tam cokolwiek robicie teraz i zaczynamy zabawę. Wyzwanie Red Bull, jedziemy! Jedna karta R B Lipsk Salzburg, ty, ja mogłem w to zainwestować, ale mi nie powiedzieli, że będzie S B C. I tutaj mamy do zdobycia strój, plus bardzo dużo punktów doświadczenia, więc warto to zrobić, bo dwa koła mamy. dwa razy siedem, osiem, dwa razy osiemdziesiąt. Oj, wrasza trzeba, nie trzeba zagrać, bo trzeba cztery z pięciu zadań zrobić. Bo jeśli zrobicie te wyzwania, to dostaniecie strój i nie będę tutaj zdradzał wszystkiego, ale warto zrobić ten strój. Arda Güler. To jest bardzo mocna karta według mnie. Prostopadłe podania, szczerze. Środkowy pomocnik ofensywny idealny, to jest bardzo dobre wyzwanie, sześćdziesiąt siedem tysięcy. Jeśli nie macie S P O, szczerze uważam, że to jest must have. Mocny upgrade, czy zasłużony, nie wiem, nie oglądam Realu Madryt, bo ten klub wywołał u mnie traumę. Mam player picka za strzelenie hat-tricka w Rivals i ja myślę, że ten pick może zmienić moje życie. Jest Ake i może tutaj trochę lepiej. Ojany, ale dobra, wolę mieć coś takiego za strzelenie hat-tricka w Rivals niż, wiecie, czekać na to tydzień. Bo to jest pik, na który się czeka tydzień w nagrodach za Division Rivals. Kurde, nadal mnie boli, że my nie mamy player picków za FUT Champions, aby to zmienili jakoś, bo kurczę, to zawsze był klimat, nawet jak to były zwykłe piki, niespecjalne, to te player picki przy FUT Champions zawsze to podkręcały wszystko. Mamy kartę specjalną, dobra, tu są same dobre karty, lewa obrończyni Ameryka. Wiecie co, poddonowana. Poddonowana to może być coś fantastycznego. Portland Thorns, czyli tak zwane Portland Timbers. Vignola, w porządku. Szkoda, że nie potrafi podawać, ale myślę, że w głębokich rezerwach może usiąść. Paczki dla mnie, cyk, jedna moneta, dla was wszystko. Affengruber. Okej, to jest dobre pod jakieś filmiki z kozą, żeby się wykazać wiedzą. No to co, czas na pack opening? Mamy pięć paczek, gdzie najlepsza gwarancja to osiemdziesiąt jeden plus. Wydałem na to dziesięć tysięcy, to wszystko musi się zwrócić. Andre, blisko. No dobra, quickselujemy od razu. Warto zwracać uwagę teraz na srebrne karty przez tę ewolucję. Na pas, Hiszpania. Czy Morata gra obecnie w pranie pieniędzy? To jest pranie pieniędzy. Ja pierdzielę. Nie ma klubu, w którym on by nie grał w Europie. Kabak, były piłkarz Liverpoolu. Tsimikas. Bramkę ostatnio strzelił, dobrze dla niego. No i najmocniejsza paczka za te ważne mecze. Wychodzę obecnie na zero, chcę wyjść na plus. Środkowa pomocniczka. Tapsoba, może Udogie coś warty? No, ta tysiąc siedemset monet. Wyzwanie Red Bulla ukończone, zobaczmy, co z tego wpadnie, bo niektórzy na czacie pisali, że zarobili tutaj nawet pięćdziesiąt tysięcy. Wierzę w to. Gwarancja osiemdziesiąt dwa plus. Ten traf może nam dodać skrzydeł, to będzie jakaś O P piłkarka, lewe skrzydło. Salma Paraju! Tak czy nie, tak czy nie, czy jest ktoś inny?
Tak jest! Mamy! Jeszcze le... Nie! Tak! Claudia Pina! Kurde, tylko ona spadła teraz. To jest wymienne. Mieliście rację. Salma ma event teraz, cholera jasna. Ile ona teraz kosztuje? Jedziemy, sześćdziesiąt tysięcy. Jako że trafiłem Donovana, to grać ją nie będę. Jedna z najlepszych kart do trafienia pod kątem grywalności. Zagraj nią sobie. Nie chcę przejść na złą stronę mocy. Ja wiem, że ona jest wybitna, ale ja nie chcę być taki. sześćdziesiąt klocków. Jeden mecz przetestuję. No fajna zwinna. Hop. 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 Claudia Pina przesunął się. Powiem tak, po tych trzech minutach jestem w stanie powiedzieć, że nie ma teraz gola niestety, ale trochę przypomina Ben Yeddera. No dawaj, przesuń się. <laughs> Kasztanie ty. Dobra, czy idzie zrobić Drivena z rzutu karnego? Zobaczmy, Claudia Pina. Czy będzie jeden do zera? Jest, ładny Drivenik. No i gol! dwa do jednego, akurat wykończenie tym Drivenem jest chore. Serio, bardzo mi tego Ben Yeddera przypomina. Dobrze, że ona nie jest jeszcze szybsza. Pina... No stary, no. Dobra, powiem wam tak, no ona jest wybitna. Jedna z najlepszych opcji na napad. Jeśli kiedyś lubi, lubiliście Ben Yeddera, to spoko, ale... No jako że jest wymienna, to ja chcę monety. Ja chcę pieniądze, ja chcę trochę zarobić, ja chcę wzmocnić moją główną drużynę. Czy wam ją polecam? Tak. Ile on kosztuje? Jamal. Kurde. Stać mnie na niego. Ja to robię. Kwarą grałem w zeszłym roku. Jamal, kto mi go zabrał? Mamy go! Kurde, ale bez stylu gry kupiłem. Dybala. No chyba będzie lekka przebudowa, ale zgrania straciliśmy, ale dobra. My sobie poradzimy bez tego zgrania. Jak ktoś jest dobry, to jest dobry i sobie poradzi. trzydzieści dwa na trzydzieści trzy zgrania, wybitnie. Pierwsza liga weekendowa z Jamalem Musialą. Nie przypuszczałem, że będziemy mieli takie wzmocnienie. Ward Prowse, bardzo dobra karta, nie lubię grać na niego. Chabum Kun z Donovanem. No i teraz zobaczycie, że ten Donovan jest bestią. Ale u mnie. Musiala. Musiala, pierwsza akcja. A czemu nie zamykał tego ktoś? Ojeny? Musiala, prawa noga, nie no, z fałsza po ziemi. Kosmos. Ale to będzie chora karta. Game changer kompletny. Serio, Neuer? Kurde, pierwszy raz tracę taką bramkę. No ale jak ja mam niestabilne połączenie, było dziesięć pingu. czterdzieści cztery, jedenaście, no. Teraz dwa! No może warto będzie dać mu jakiś styl gry poprawiający kończenie akcji. Chabum Kun, świetnie, Neuer. Ty, co jest z podaniami? Lepsze były, jak się grało jakimiś gównianymi kartami. No ładnie zaczęliśmy, Jamal z szybkim golem w debiucie. Ale dobra, ja muszę zwolnić. Za bardzo raszuję. Rywal biega tymi piłkarzami, prędzej czy później popełni błąd, ja to wykorzystam. Więcej ciśnij na Jamala, no ale jak to jest nasz numer jeden, to nie ja na niego cisnę, tylko on szuka gry ciągle, pokazuje się. Na razie Jamal tu wygląda jak Florian Wirtz w Liverpoolu, kilka poziomów nad innymi, niezrozumiały przez partnerów. Kto ogląda Liverpool, ten wie, że mam rację. Jamal! <laughs> dwa do jednego, ten jego fake shot. Szczerze, ja nawet nie potrzebuję chyba napastnika, mając go tutaj. Wsadź! Dobrze, trzy do jednego, Donovan z asystą. Niektórzy z was podważali moje zmiany w zespole. Pamiętajcie o tym, zawsze wszystko się ułoży, niczym z transferem Eze do Arsenalu. Jo! Ty, to może jednak da się te power shoty robić.
To musi być asysta Bradley Barcola. Szczerze nie rozumiem, bo zawsze on kończy. Wygrywamy pierwsze spotkanie. Wybitny start, cztery do jednego i my się nie zatrzymujemy. Ale dobrze, czy to będzie poważniejszy pojedynek? Gravenberch z Tonali. Guti, okej, który ma się pojawić podobno w player picku. No i jest i Claudia Pina. A więc zobaczmy, bo Pinę sprzedałem, by sfinansować Jamala. Czy to była dobra decyzja? Zaraz zobaczymy. Możemy też zacząć od... Jak ten Jamal chodzi na R jeden. Uff, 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 on płynie, on płynie, ludzie! Co jest? <laughs> Przegiąłem. Ale jeszcze sprawdzę ten playstyle, bo ja go rzadko używam. A, i miałem te sześć P D tu ustawić. Dobra, to w następnym meczu. No co jak co, te kontry są ultra niebezpieczne. I teraz to jest setka, Donovan. Donovan kontra Konate, kontra po rzucie rożnym. Donovan, boom, jeden zero. Bobby Firmino czy Hugo Ekitike? Już o tym mówiłem tak po zobaczeniu pierwszych meczów Hugo Ekitike, że Francuz oczywiście fizycznie nie przypomina Bobiego, ale jeśli chodzi o grę, według mnie bardzo. Czy będzie dwójka Donovan? Nie wiem, nie wiem gdzie była jego defensywa, my prowadzimy wyżej. No po prostu są po jego stronie w tej grze, a to jest wybitne wykończenie Gravenbercha, nieźle. jeden dwa, więcej spokoju, więcej skupienia. Pina. No i bardzo ładne wykończenie, niestety <laughs> fajnie się prowadziło przez chwilę, ale mecz zaczyna się od nowa w czterdziestej drugiej minucie. I Guti? No świetnie, trzy do dwóch. Nie, Guti. Dzięki Manuel, delikatnie się przesunąłem. Co ten Guti w ogóle ma tyle sytuacji bramkowych u niego? Dawaj, ktoś na tapina. Brawo Donovan, trzy trzy. Tak, yy, patrzę po prostu jak ta gra wygląda, nie? Czy piłkarze robią ten ruch, czy coś? No i tak sprawdzałem, że tracę gola chwilę później, cztery do trzech dla przeciwnika, bo problem polega na tym, że dopuściłem go do kontrataku. Jedyne co stworzyłem w tamtej akcji to akcję dla niego. No i Marmoush, niestety, syn marnotrawny, pięć do trzech, raczej nie wrócę, ale akurat ten mecz był taki, że mogłem wygrać, mogłem przegrać, porażka tutaj mnie nie boli, bo rywal coś w miarę ogarniał, więc... Choć jeszcze sędzia nie kończy, no mamy trochę czasu. Donovan, dobra, dobra. To jest porąbane, jaka ona jest szybka z tą piłką. Dobra, ładnie klepie. No powiem tak, ten Guti zaskoczył mnie, bardzo mnie zaskoczył. Nie wiem, za... no, na S P O u niego grał, okej. No nie będzie piętnaście do zera, ale czternaście może być. Dobra, gramy na Manchester United, ale na szczęście z jakąś normalną formacją. Jest również miłośnikiem Toniego Kroosa, za Floriana szanuję. Oj, Dumornay. Będą kręciołki tutaj. Czy będę decydował się na Gulera? Nie, nie. Wolę mieć Jamala wymiennego. Nie robiłem jeszcze żadnego S B C o piłkarza. Nie mogę zrobić pierwszego S B C o piłkarza Realu Madryt. Ej, bo ja wytycznych w ogóle nie ustawiłem. Dobra, to może poradzimy sobie bez nich. Znaczy ról, przepraszam.
Jamal przy słupku, dobra, jeden zero. Oj, Wirtz będzie bramka. Kurde, co ja tu zrobiłem, że on miał tyle miejsca w środku? Ej, dobra, ale stypa jest w tym meczu, ja prawie usypiam. A najgorsze jest to, że usnąć nie mogę, bo on ma taki napad, że w każdej chwili może mnie kimś zaskoczyć. No i Dumornay i złe wejście tym Bremerem. Ostatnia sekunda pierwszej połowy, dwa jeden. Dobra, puszczamy Barcole. Jamal kontynuuje tę akcję. Jama. Lepiej, lepiej to R jeden musi chodzić, kurde. Taki delikatny kontakt z piłką miał być ominięcie obrońcy i gol. Co ja Marquinhosem mam kończyć? Co się dzieje? Jamal. Jeszcze jedna akcja. Donovan, gol dwa dwa. Jaki syf to był. Nie ruszam się? Kurde, no i się nie ruszyłem i straciłem rany. Neves, dobra, dobra, trzy trzy. Nie no, co goś tutaj podaje, to jest Bremer w ostatniej chwili. Jamal, będzie, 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 cztery do trzech, dziewięć minut do końca. Spróbujmy to utrzymać albo i nawet jeszcze podwyższyć, nie wiem, dobijmy go. Ale jaki to jest game changer, porąbany. Czy Claudia Pina jest lepsza od niego, na to nie odpowiem. Ale do naszego składu na S P on pasuje idealnie. No i zajebiście, cztery do czterech w ostatniej sekundzie tego meczu. Trzeba to dobrze wyciąć jakoś. Dobra, B J by powiedział, gdybym miał B J teraz w swoim łóżku, to... to on by mówił, graj na ostatnią akcję, nie śpiesz się. A ja zrobię tak, Donovan pięć do czterech. Czy zesram się na centymetr przed metą? Nie ruszam obrony, spalony, wygraliśmy, dobra. Nie ma ujemnego bilansu. Mamy bonusik. Od początku gry wygrałem dziesięć meczów w FUT Champions. Mam osiemdziesiąt dwa plus za to. Czy będzie jeszcze jakiś bonus? Ja nie liczę na dobre trafy przez najbliższy tydzień. Środkowy obrońca. Oj. O Jezu, oj, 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 oj. Nigdy nie było takiej motywacji jak teraz. Arka Gdynia, klub obok Gdańska i Gyla. O, zobaczymy go w akcji. Drodzy widzowie, jeśli przegram na drużynę, która ma herb Arki, rozdam sto złotych na wybraną przez was platformę. Sam dla siebie też muszę jakąś mieć motywację, żeby zniszczyć typa. Znaczy dla mnie wystarczającą motywacją jest jego ty... herb. Ty, co ja zrobiłem? Donovan jeszcze... Nie dość, że ma Arkę Gdynię, to jeszcze ma Pickforda w bramce. Ja nie wiem, co gorsze. Pff, <laughs> no, no nie, no... Prawie mi skontuzjował Marquinhosa. W ogóle ten, jak będę leciał do Liverpoolu, to kogo sobie na druk, na koszulkę zrobić? Bo myślę, że chyba Wirtz tam siądzie. Tę zieloną sobie załatwię z R-Gola, to na tę zieloną będzie piękny. Pierwszy gol? No mamy to, Leao jeden zero. Jamal, uff, alchamski tapin, ale może wreszcie będą mi one wychodzić. Dok... Uj, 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 dobrze, no ja. Donovan, ależ główka Pickforda, jak bestia gra Anglik. I szkoda, że zawsze po takich interwencjach bramkarza, naprawdę, no nigdy, nigdy ta piłka jakoś nie spada, żeby tak huknąć z pięćdziesiątego metra. To jest moje marzenie zdobyć taką bramkę. Na szczęście możemy zdobyć zwykłą. Dobra, nie. Donovan, pole karne to zawsze jest gol z fałszyka trzy zero.
Barcola? Okej, odkupuje swoje winy, cztery do zera. Arka Gdynia w tym momencie chyba została pokonana, tak jest, ale my lecimy. Czemu chowam zakola? Czy nie mam zakoli, po prostu dzisiaj, dzisiaj wyszło wyzwanie Red Bulla w grze, no to wypadało mieć czapeczkę. Nie no, tego nawet nie ma co pokazywać w odcinku, no kto to jest? Dobrze, mamy lepszy bilans niż tydzień temu. trzy do jednego, to brzmi dumnie, ja jestem z tego dumny. Obronę ma przepotężną, środek pola też na poziomie, fajnie, że masz Kudusa, ale ten napad taki trochę... Czy ja dobrze widziałem, że Griezmann ma podcinki? Donovan. Lewa noga Donovana, on nawet nie ma białych finezji, ja, ja wiedziałem, że będą z niego ludzie. sto tysięcy? Ludzie! On gra jak ikona za siedemset. Nigdy w życiu go na żywo nie widziałem, ale nie obchodzi mnie to. Dumbi w akcji też nie widziałem. Ja pierdzielę, to było dobre. Kogo bym wystawił na napastnika w Liverpool na mecz z Manchesterem United? Wyszedłbym napadem Ekitike, Isak oraz Salah. Wiem, że Isak czy to Ekitike to nie są skrzydłowi, ale ja chcę zobaczyć trójkę z przodu. Ekitike, Salah, Isak i za nimi Florian Wirtz. W nowoczesnym futbolu nie ma czegoś takiego jak pozycja, oni muszą być płynni, wymieniać się tym wszystkim, ja chcę to zobaczyć. Bumu! Nie no, rany! Ja się dobrze przesunąłem, powinien to zablokować którąś częścią ciała, no, no jest szkoda, no. Zamykam się na chwilę, bo serio, ten mecz jest do wygrania, ja to czuję. O to chodzi, Jamal, dwa do jeden. Kurde, no Rodri teraz z główki nie! Co jest? Czy sztuczki są O P w tej grze? Średnio. Prawdę mówiąc, jak patrzę na grę moich przeciwników, to mało kto jakoś regularnie używa sztuczek. To teraz Barcola, lewa noga, dobrze, dwa do dwóch. Bumu, brawo Neuer. To będzie asysta. Donovan, tak jest od słupka trzy do dwóch. Jamal, eleganckie podanie piętką. Szczerze, ja myślę, że to może być człowiek, który bardzo długo u nas zostanie w składzie. To będzie lider. To będzie człowiek, wokół którego zbudujemy drużynę. Był Cherki, no ale jest różnica. Nawet jak grałem Cherkim, to w końcu mówiłem, że jeśli widzę kogoś zamiast Cherkiego, to może być właśnie Jamal Musiala albo Florian Wirtz. No, Florian kosztuje troszkę więcej, ale nie wiem, czy byłby mocno lepszy od piłkarza Bayernu. Jamal? Nie, obronił. Nie! Co ja zrobiłem? Ja mu podałem! To była moja asysta, Marquinhos do niego, no. Jedziemy z kick-offa. Rywal wie, że mu to się nie należało. Przesunął się, ja pierdzielę. Nie, znów mu pod... Przecież co się dzieje? Ekitike! Donovan, strzel to do cholery, cztery cztery. Wchodzi Berg, wierzę w niego. Ty, co jest? On też wpuścił tego Berka? Nie, to jest niemożliwe, że my tę samą kartę taką ran... Ja jestem obserwowany. Dawaj, jesteś szybki, masz lękwi. Berg. Przy słupku, dziękuję, że mi tyle miejsca zostawiłeś. Człowiek, którym grałem kiedyś w karierze West Bromu, teraz daje nam prowadzenie. Nie wiem, jakim cudem ktoś w komentarzach, kilka osób w komentarzach pamiętało o nim wtedy. To jest porąbane.
Co się... Nie, nie, ja nie wiem, czy gram kolejny. Przecież to... Jakie osiemdziesiąt trzy pingu, niestabilne połączenie, ja ten mecz zaraz wygrywam, halo! Ale niebezpieczne jest granie tutaj więcej. Zaczynamy wybitnie. Dobrze, na zakończenie otwórzmy sobie takie trzy razy siedemdziesiąt osiem. Tutaj pierwsze wyzwanie Red Bulla ukończone. W Squad Battles sobie zagram, by mieć stroje. Z pierwszej paczki środkowy obrońca, my mamy całą drużynę obsadzoną, tylko Ronaldo Nazario obecnie wszedłby do tego zespołu. I dwa razy osiem jeden, prawy pomocnik. Z... Jezu, co za paczka. Więc dobrze, wracając do tej ewolucji, która się dzisiaj pojawiła. Defensywny blask. Napisaliście mi, że pasuje tutaj nasz cudowny Polak, Wiśniewski, który... Ej, szczerze wygląda bardzo dobrze. osiemdziesiąt cztery tempa, bo tyle ma na podstawie. osiemdziesiąt cztery obrony i osiemdziesiąt sześć fizyczności. To jest ewolucja, którą muszę zrobić. No, od pierwszej minuty nie dam rady nim pograć, bo jest z drugiej ligi, ale tak szczerze, tutaj robimy go, dlaczego nie? Dobra, ja dziękuję wam za oglądanie, przepiękny odcinek, ten Jamal jest kompletnym game changerem i myślę, że on doprowadzi nas do tych dziesięciu zwycięstw. Ja to czuję, to będzie ten weekend, wbijajcie dzisiaj o osiemnastej na Twitcha, w razie czego podsumowanie FUT Champions jutro na kanale i róbcie te stroje z Red Bulla, przydadzą się wam. Do zobaczenia, cześć!